Witam szanownych widzów mojego prywatnego kanału, na którym gadam o tym i owym. Dzisiaj mam bardzo fajne, pozytywne informacje, nie są związane z żadną katastrofą, wręcz odwrotnie. Chodzi o ratowanie życia, chodzi o walkę z rakiem, chodzi o udaną walkę z rakiem, a ponieważ jest to źródło informacji, albo inaczej, to źródło dobrej informacji pochodzi z Hiszpanii, stąd też w moim tle jest właśnie mapka Hiszpanii. Chodzi o odkrycie, które obecnie jest na łamach gazet hiszpańskich, ale też widziałem artykuły polskie i BBC. W związku z tym to jest coś, co obiegło szybko świat. Chodzi o walkę z rakiem trzustki i chodzi o hiszpańskiego naukowca Mariano Barbacid, który nazywamy go Brodatym Marianem, bo w tłumaczeniu tak mniej więcej to będzie wyglądało. Brodaty Marian jest osobą, która teraz jest dobrze rozpoznawalna. To osoba jest rozpoznawalna między innymi dlatego, że jest jego twarz nieco zeszpecona naczyniakiem płaskim, który być może miał pewne przeniesienie, być może miał pewien wpływ na przebieg jego kariery. Nigdy otwartym tekstem nie zostało to powiedziane, nikt w żadnym wywiadzie tego tematu nie poruszał naukowiec. Natomiast spotkałem się z opiniami, że mogło mieć to wpływ między innymi taki, że osoba, która jest od dzieciństwa przez pewną genetyczną chorobę w ten sposób naznaczona, to nie jest akurat nowotwór, to jest ten, co jest na jego twarzy, ale nie pozbędzie się tego i biorąc pod uwagę, że mogło być mu trudno, urodził się w 1949 roku w Madrycie, był synem szewca, w związku z tym najprawdopodobniej dostawał troszkę od życia za swój wygląd, ale uczył się, budował swoją karierę. W 1982 roku w Stanach Zjednoczonych udało mu się odkryć coś zupełnie nowego. Odkrył mianowicie zmutowany gen KRAS i ten zmutowany gen dał trochę przyczynek do tego, że onkologia poszła w stronę molekularną. W 1988 roku wrócił do Hiszpanii, założył Narodowy Ośrodek Badań Onkologicznych i do 2011 roku był dyrektorem tego ośrodka. Bardzo go wzmocnił, ściągnął światowej sławy specjalistów, zaczął współpracować z innymi ośrodkami badawczymi. W 2011 roku zrezygnował z funkcji, bardziej ciągnęło go do bycia naukowcem, zrezygnował z funkcji dyrektora i znowu wrócił do swoich badań. I to, co teraz właśnie wstrząsnęło światem, to jest kwestia umiejętnego pokonania raka trzustki, który się po prostu guzy się cofają.
Ponieważ to, co wyczytałem na początku, miałem wrażenie, że tak jakbym czytał gazetkę szkolną, gdzie redaktor z klasy 6C po pierwszych informacjach na temat clickbaitu buduje jakieś artykuły, z których nic się nie można dowiedzieć. Zacząłem sobie na ten temat węszyć, bo temat się wydawał ciekawy. Nie jestem absolutnie onkologiem, być może dlatego, że nie jestem onkologiem, starałem się zrozumieć, o co chodzi, na czym polega ten przełom. I dowiedziałem się czegoś ciekawego odnośnie samego tego zmutowanego genu. Ten zmutowany gen KRAS to jest gen, który jest biomarkerem i bierze udział w produkcji białek sygnalizujących wzrost komórek. I jego zmutowanie polega na tym, że następuje gwałtowny rozrost komórek. A jego struktura jest tak ciekawa, że nie udawało się lekarzom wprowadzić do niego żadnego inhibitora. Czyli to, co mi wytłumaczyła sztuczna inteligencja, to że białko ma kształt gładkiej kulki, do której nie można nic wsadzić. I próby obserwacji tego obiektu, próby badania kształtu, struktury tego obiektu spełzały na niczym i technologia, która prowadzi do badania takich struktur, która się nazywa krystalografią i opierała się o prześwietlenia rentgenowskie, stanęła w pewnym punkcie w ślepej drodze. Ale, co jest też o tym nie wiedziałem, a w Hiszpanii koło Barcelony jest synchrotron Alba, który jest urządzeniem, albo inaczej, bo to nie jest urządzenie, to jest cały ośrodek badawczy, w którym między innymi się właśnie realizuje krystalografię na o wiele wyższym poziomie. I ta krystalografia ma na celu zbadanie struktury białka, jak dokładnie to białko jest zbudowane i dopiero kiedy jest dokładnie zbudowane, wiadomo, jak tam mu wsadzić odpowiednio ten bloker, żeby to przestało działać. I udało się znaleźć dzięki dokładniejszym badaniom do tego białka, które normalnie było bardzo odporne i z tego powodu jest tak wysoka śmiertelność na raka trzustki, na niektóre odmiany raka jelita, że trudno jest się dobrać do tego raka. I mało tego, jest na tyle sprytny, że szybko się chroni, szybko się przebudowuje, szybko zaczyna robić strategie obronne, przez co uodparnia się po paru miesiącach terapii, dlatego przeżywalność jest na poziomie 5% przez 5 lat dla osób, które złapały akurat tą chorobę.
Udało się mu, Marianowi się udało dobrać do tego zmutowanego genu, wsadzić tam inhibitor, ale to, co on zrobił też ciekawego, to zrobił to, że zsynchronizował to nowe lekarstwo, ten nowy bloker, razem z dwoma lekarstwami, które są już znane i stosowane również wobec tego właśnie raka. Co dla mnie było w ten sposób zrozumiałe, bo też nie za bardzo jestem osobą, która może wam to wytłumaczyć, znowu z tego powodu, że nie jestem onkologiem, ale w momencie, kiedy następuje pierwszy atak na niejako serce, nośnik informacyjny tego genu i tam zostaje wsadzony ten inhibitor, to rak się próbuje bronić i wydaje nowe rozkazy, wydaje nowe informacje na zewnątrz, które są dla komórek rozkazem do namnażania się. Ale tutaj dostaje to lekarstwem akurat, które jest znane i wiadomo, jak działa i przewidziana jest akcja tego raka, dostaje w związku z tym kolejny strzał i jego trzecim strzałem, znowu lekarstwem, które jest już znane i to zostało tutaj użyte, to jest lekarstwo, które ma osłabić możliwości regeneracyjne tych komórek. W związku z tym po pierwszym strzale zawodnik pada na deski, ale normalnie gdyby nie dostał kolejnych strzałów, to by się podniósł, otrząsnął i dalej walczył. I mało tego, byłby odporny na akurat ten cios. Tutaj wydaje mi się, w analogii jest tak, że dostaje pierwszy strzał, pada na deski, w tym momencie drugim lekarstwem znanym się robi mu duszenie, a trzecie lekarstwo znane skręca mu kark i zawodnika już nie ma. Tak to rozumiem jako osoba, która nie jest onkologiem i wydaje się to być ciekawym rozwiązaniem i na to wygląda, że faktycznie ten potrójny strzał jest w stanie pokonać bardzo niebezpiecznego przeciwnika. Jak niebezpieczny przeciwnik? No zwróćcie uwagę, że Steve Jobs został pokonany przez raka trzustki, że Patrick Swayze został pokonany przez raka trzustki. Jeżeli Steve Jobs, który miał możliwości finansowe, ale nie tylko finansowe, znając cały świat i technologię i wszystkich ludzi dookoła, którzy mogliby mu w tym pomóc i nikt mu nie był w stanie w tym pomóc, to pokazuje, jaki to jest cholernik, z jaką mamy mędą do czynienia. I ta menda poniekąd została pokonana. Jest jednak problem. Ten problem polega na tym, że ta menda została pokonana w przypadku myszy. I została pokonana w przypadku myszy laboratoryjnych i teraz od momentu, kiedy jest jedno lekarstwo, które ten inhibitor, który jest dopiero w fazie testowej i mamy dwa lekarstwa, które są już w obiegu, to trzeba jedno z tych lekarstw dopuścić do obiegu, a to jest skomplikowana ścieżka, jeżeli chodzi o farmację. I nawet to, że pewne drogi zostały przyspieszone, nazywają się fast trackiem, bo chociażby fast trackiem szły szczepionki przeciwko covidowi, dlatego że akurat była sytuacja trudna. W związku z tym w niektórych szczególnych sytuacjach można pewne procedury przyspieszyć. I tutaj prawdopodobnie również możemy spodziewać się tego, że naciski społeczne związane ze śmiertelnością, która jest wokół tego raka, będą powodować, że możemy się spodziewać pojawienia się lekarstwa trochę szybciej niż każdego innego lekarstwa. Ciekawe dla mnie znowu było to, dlatego się z Wami też tym podzielę, jak zaangażowana jest to również sztuczna inteligencja. Bo teraz kilka produktów DeepMind zajmujących się między innymi właśnie białkami. Niedawno przecież grupa badawcza, która korzystała z działania sztucznej inteligencji i opracowała możliwe wszystkie wersje białek, nie wiem jakie, bo się o tym tego nie dowiedziałem, ale wiem, że ponieważ sami tego nie mogli wymyśleć, to uczenie maszynowe sztucznej inteligencji doprowadziło do tego, że można było te struktury wszystkie wykalkulować, a nie tyle je obserwować, ile je wykalkulować. Dzięki temu łatwiej coś można zrobić, czego znowu nie wiem co. Wygląda na to, że jestem zupełnym ignorantem, ale faktycznie w wielkiej, dużej materii jestem tutaj ignorantem, tylko dzielę się tym, co akurat się dowiedziałem. W każdym razie jest w stanie część pracy, którą trzeba by spędzić w laboratorium i sprawdzać proporcje tych lekarstw, które nie będą dla organizmu toksyczne, to może już zrobić właśnie sztuczna inteligencja, która przeprowadzi symulację i będzie w stanie najbardziej toksyczne proporcje odrzucić, żeby nie trzeba było tego już sprawdzać. Zostanie więc część roboty, która zajęłaby miesiące, zostanie zredukowana do dni, co już mocno przyspieszy cały proces. Ale to, co w ogóle mnie zaskoczyło, co było dla mnie niezrozumiałe na początku, musiałem się dopytać jeszcze bardziej, to jest zjawisko, albo nie zjawisko, to jest raczej proces, który możemy nazwać Digital Twins. I chodzi o to, że sztuczna inteligencja wytwarza albo bierze pod wzgląd taki odbicie danego pacjenta, jego wersję cyfrową, która jest potrzebna do analizy przebiegu choroby, i ten bliźniak, który zostaje stworzony cyfrowo, ma dalej symulację rozwoju choroby, gdyby dostał placebo, a nie lekarstwo, które ma mu pomóc. Chodzi o pewien problem natury etycznej, że przy tej śmiertelności, która jest przy tym raku, jeżeli będziemy mieli grupę badawczą, która nie wie, że jest grupą badawczą dostającą placebo, dostają tylko jakiś cukier, to wiadomo, że pośród nich większość zdecydowana, 95% umrze. I to jest dość trudne, jeżeli chodzi o przebieg takiego badania skuteczności leku. W związku z tym wytworzenie Digital Twins, którzy będą mieli symulację rozwoju choroby, gdyby dostali placebo, a w tym samym czasie dostają lekarstwo, które może zwalczyć tego raka, wydaje się być rozwiązaniem ciekawszym. Na pewno jest to rozwiązanie o wiele łatwiejsze i lepsze do zaakceptowania dla rodzin i osób, które biorą udział w takim badaniu. Więc to też coś było dla mnie nowego, z przyjemnością się tym dzielę, że jest to coś, co daje wielką nadzieję, jeżeli chodzi o istnienie technologii, które ogólnie nas przerażają, bo zwykle to, co jest nowe, to Homo sapiens jest tym przerażony. Lepiej się czujemy w środowisku, które jest przez nas sprawdzone, przedeptane i bardziej konserwatywne, a wszystko, co się pojawia nowe, począwszy z maszyną parową, poprzez inteligencję sztuczną, to jest dla nas swego rodzaju zagrożenie. A to się okazuje, że nie tylko jest sztuczna inteligencja pomocna do produkcji, do wytwarzania fałszywych filmów o kotach, tudzież niektóre sztuczne inteligencje specjalizują się teraz w rozbieraniu polityków do naga, ale można też użyć tą sztuczną inteligencję na przykład do tego, żeby zrobić symulację postępu choroby u osoby, która dostała lekarstwo, a nie dostała placebo i kojfnie w szybkim czasie. W związku z tym to dla mnie było wszystko mocno interesujące. Jeszcze dodam, że Mariano przygotował lekarstwa, które są bardzo nietoksyczne, czyli to nie jest tak jak chemia. Ci, którzy mieli nieprzyjemność mieć kogoś w rodzinie albo wśród znajomych chorych na raka, ja miałem, to prawdopodobnie większość z nas gdzieś w pierwszym, drugim albo trzecim kręgu znajomych lub rodziny miała takie osoby, to wiedzą, że chemia to jest coś, co się przez człowieka przetacza ze strasznym cierpieniu. Jest to forma zabicia komórek rakowych, ale przy pomocy wlewania trucizny, która prawie zabija człowieka. W związku z tym trafienie selektywnym inhibitorem, który uderza bezpośrednio w białko, którym jest akurat zainteresowany lekarz, a nie wymiata wszystko dookoła i organizm próbuje się potem jakoś pozbierać, jeżeli się akurat uda zabić komórki rakowe przy okazji. Więc to takie nietoksyczne lekarstwo to jest też coś nowego. Wydaje się, że w obliczu wsparcia przez sztuczną inteligencję i możliwości kreowania scenariuszy, które trzeba by analizować metodą prób i błędów w laboratorium, trochę na ślepo, a kiedy możemy symulować to i pracować na komputerach, wygląda, że możliwe, że będą nadchodziły lekarstwa, które będą o wiele bardziej precyzyjne i o wiele bardziej humanitarne w użyciu niż to, co do tej pory było, szczególnie jeśli chodzi o onkologię. Więc tutaj to też warto jest moim zdaniem nadmienić, jest to też ciekawa rzecz.
Ogólnie informacje są arcypozytywne. Według symulacji, według, przepraszam, nie symulacji, według szacunków tego, co się zapytałem Gemini, to mówimy o około 2-4 latach do tego, żeby wprowadzić to lekarstwo do obrotu. Czyli jeżeli się wszystko dobrze poskłada, łącznie z tym fast trackiem i z możliwościami używania pełnej mocy obliczeniowej dopuszczonej przez pewne instytucje, to już pod koniec tej dekady będzie można mieć lekarstwo, które będzie leczyło jednego z najgroźniejszych raków. Ale to też daje nadzieję na to, że ten mechanizm został uruchomiony, ten system, ten sposób leczenia będzie przynosił również następne lekarstwa temu podobne. Zresztą takie były szacunki, takie były przemyślenia odnośnie funkcjonowania sztucznej inteligencji, że między innymi pomoże bardzo w farmacji i w medycynie. I wygląda na to, że tak będzie. Także jest to niewątpliwie, na razie myszy, które w laboratoriach cierpią na raka trzustki, to już są wyzwolone, mogą być wyzwolone z tego raka, jeżeli akurat mają szczęście, że trafią na lekarzy, którzy będą mieli akurat to lekarstwo dostępne dla nich. Ale dla ludzi również to są bardzo wiadomości. Te wiadomości pochodzą właśnie z Hiszpanii. W Hiszpanii jest ten ośrodek, który funkcjonuje i bada, nie za pieniądze takie wielkie jak w Stanach Zjednoczonych. To też jest poruszane w prasie hiszpańskiej, że pomimo tego, że nie są angażowane aż takie środki finansowe jak w Stanach Zjednoczonych, to udało się w Europie też doprowadzić badania do wysokiego poziomu, do tak wysokiego poziomu, do przełomowego poziomu, w którym zostały osiągnięte takie właśnie sukcesy. To jest super. I teraz na zakończenie powiem Wam coś takiego. Ja już ten film nagrywam trzeci raz. To nie znaczy, że jestem aż taką pierdołą. Za pierwszym razem, kiedy go nagrywałem, ponieważ to są dla mnie nowe, nawet nowe słowa, które tutaj się pojawiają. Nie? Też o synchrotronie też musiałem poczytać, bo nie wiedziałem, co to jest. To są rzeczy, które są zupełnie dla mnie nowe, w związku z tym, kiedy nagrywałem to za pierwszym razem, no to byłem odrobinę emocjonalnie posrany. I nie było to nagrane tak, jak chciałem. Stwierdziłem, że nagram to drugi raz. I drugi raz nagrałem to naprawdę dobrze. Tylko że, tak jak mawiał tata, ślepa baba w karty nie gra. Jak mi się wydawało, że włączyłem kamerę, to ją wyłączyłem, a jak potem mi się wydawało, że ją wyłączyłem, to ją włączyłem. Nagrałem więc zupełnie nieciekawy materiał, pomiędzy których najciekawszy element nie został nagrany. To przypomina trochę, przypomniałem, jak Kuli mówiłem, przypomniałem trochę ten kawał o rolniku, który wstaje sobie latem, otwiera okno, przeciąga się i tak wciąga powietrze. Mówi: Co za powietrze, co za dzień, będą żniwa. Mówi, wstawaj stara, nie? Ściąga starą tam z pileszem, mówi, wstawaj, wsiadamy na traktor, wsiadamy na kombajn, jedziemy, żniwa będą. Jadą przez tą wieś tym swoim kombajnem świecącym, pięknym. Przyjeżdżają na pole, ten rolnik tak patrzy i tak, kurwa, zapomniałem zasiać. Więc podobnie było to, jak sobie nagrałem teraz ten film, nie? Usiadłem, żeby go zmontować. Wsiadłem, żeby go zmontować, <laughs> zobaczyłem stop klatki, które są na i patrzę, no ładnie. No, tak to bywa. Nie jest łatwo być youtuberem. Moi drodzy, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Chciałbym mieć jakiś zwrot, dlatego że to nie są tematy, które są tematami wynikającymi zarówno z mojego wykształcenia technicznego po szkole średniej, czy też z wykształcenia turystyczno-rekreacyjnego po AWF-ie, czy też z moich doświadczeń życiowych związanych ze szkoleniem spadochroniarzy i z życiem z ludźmi i wiedzą, którą do tej pory czerpałem. Ale wydaje mi się, że nie to, że talent, ale spędzony czas, w którym próbujemy, akurat ja próbowałem się dogrzebać do sedna, o co chodziło w tych informacjach, które miałem w prasie. Dlaczego to jest takie przełomowe? Dlaczego komuś się nie chce, dziennikarzowi się nie chce zebrać tych informacji, które potrzebowałem paru godzin potrzebowałem, żeby sobie się tego nauczyć, pozbierać te informacje. Dlaczego oni tego nie robią? Nie wiem. Wydaje mi się, że to jest ciekawe, żeby dowiedzieć się, jak coś działa. Nie spodziewałem się, że tak to może wyglądać, a było to ciekawe. Jeżeli dla Was to było ciekawe, to jest dla mnie sygnał, że idziemy w dobrą stronę. Dla osób, które są już na Patronite, a jest ich więcej niż się spodziewałem i jest to dla mnie zaskakujące, że tak się ruszyło, to jest prawdopodobnie też pokazuje mi, że faktycznie jest na to czas, jest na to czas i miejsce, żeby to robić. Dla tych osób, które są tam, chciałbym, żebyście wiedziały, że jestem Wam wdzięczny i dziękuję. I też chciałbym, żebyście wpływały na to, w jaki sposób i co nagrywam. Jeżeli chodzi o kanał spadochronowy, to powiedzmy, to jest inna para kaloszy. Tam też oczywiście jak najbardziej, ale tutaj jest pełna swoboda, bo jeżeli ten materiał, który jest na temat onkologii, podobał Wam się i jest to coś ciekawego i było zainspirowane tylko i wyłącznie tym, że zobaczyłem w prasie hiszpańskiej informację o brodatym Mariano, który osiągnął ten sukces, ale jeżeli są ciekawe rzeczy, to wystarczy zgłębić jakiś czas i przygotować pogadankę, która będzie trwała około właśnie 20 paru minut, żeby wytłumaczyć to. Ja mam z tego wielką radochę, kiedy mogę coś wytłumaczyć. Mam wielką radochę z tego, że mogę skolekcjonować pewne informacje, uporządkować je i potem przekazać, co akurat jest kwestią zawodową. Ten mózg przez 30 lat przekazuje informacje ludziom i to w stanie najwyższego stresu. W związku z tym lubię to robić, przyzwyczaiłem się to robić i mam nadzieję, że z drugiej strony, czyli z drugiej strony monitora, z której wy mnie obserwujecie, że również dla Was jest to ciekawe. Jeżeli jest to ciekawe, jeżeli Wam się podoba, jeżeli chcielibyście inne tematy, żebym zgłębiał i żeby dla Was przygotowywał, Będę miał z tego wielką radochę. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do komentarzy, zapraszam do oglądania innych filmów. Dziękuję jeszcze raz za wsparcie, dziękuję widzom za dotrwanie do końca tego filmu. Pozdrawiam. I teraz będę montował, bo teraz widzę, że nagrałem to i to nie jest lipa, chyba że coś znowu się zepsuło i będę nagrywał czwarty raz, ale practice, practice, practice.